Na tych targach, na kongresie Dach Forum chcieliśmy zaprezentować i zaprezentowaliśmy, obwieściliśmy światu naszą nowość, najnowocześniejszą dachówkę Weronę, która jest dedykowana dachom przede wszystkim remontowanym i renowacyjnym, ale oprócz tego ma duży format, ma sporą wagę, ma duży przesuw, bo aż 41 mm, więc jest świetnym produktem dla dużych powierzchni, dla dużych dachów. Powiem szczerze, że jestem zachwycona tą edycją targów. W ubiegłym roku nas nie było, natomiast to, co w dniu wczorajszym przeżyliśmy, prawdziwe oblężenie, zarówno na naszym stoisku, tutaj, gdzie zapraszamy dekarzy, żeby się z nimi spotkać, żeby z nimi porozmawiać, wysłuchać o ich problemach, o tym, co się dzieje na rynku, o tym, jak odbierają nasze produkty, to też mamy drugie stoisko, na którym zorganizowaliśmy konkurs dla nich. I także na tamtym stoisku po prostu było prawdziwe oblężenie. Z racji tego, że na konkurs zbieraliśmy zgłoszenia, spodziewaliśmy się wczoraj 20 osób, a odwiedziło nas 48. Także jesteśmy pod ogromnym wrażeniem zarówno udziału dekarzy w odwiedzinach na naszym stoisku, jak i właśnie w udziale w konkursie. Nie spodziewaliśmy się takiego dużego zainteresowania i to jest niesamowite, bo czasy, które w tej chwili mamy, są dla wszystkich trudne, także dla braci dekarskiej i bardzo nas ciekawiło, jakie mają odczucia. No, wczorajszy dzień pokazał, że brać się ma dobrze, że stara się odnaleźć w tych trudnych czasach i jest to dla nas, zarówno dla nas, jak i dla wszystkich producentów, bardzo dużym takim światełkiem i optymizmem na ten rok. Właśnie ciężar targów, które są odwiedzane i które są pożądane, przeniósł się na targi branżowe. To, co dotychczas obserwowaliśmy, czyli wszelkie targi, na których wystawiały się różne branże, w moim przekonaniu odchodzi jakby do lamusa, a znacznie większym zainteresowaniem cieszą się mniejsze targi, ale poświęcone branżom, sektorom. I tego dowodem są właśnie targi, na których jesteśmy. Dach Forum, targi, kongres przeznaczony i dedykowany dekarzom jest tego dowodem. Szanowni Państwo, zapraszamy na trzecią edycję targów Dach Forum już w styczniu 2024 roku. Do zobaczenia.